Cześć, witam. Dzisiaj króciutkie podsumowanie maja, jak wyglądało u mnie fotowoltaika. Natomiast na początek troszkę ciekawostek. Popatrzcie, jak niedużo energii zużyliśmy w taryfie dziennej. Jeszcze krótki rzut na dach, bo tu mamy produkcję od zamontowania tej instalacji, czyli od rozbudowy de facto, czyli już trochę ponad rok. No i widać, że tu, gdzie jest najmniej zacieni, mamy najlepszą produkcję. Tu z paneli czterysta mamy od początku, odkąd są na dachu, czterysta, prawie osiemdziesiąt kilowatogodzin. No, najgorzej wychodzą te słabsze panele trzysta dwadzieścia i te, które mają największe zacienie, to jest trzysta trzydzieści dwa kilowatogodziny. I w sumie popatrzcie, trzysta trzydzieści siedem kilowatogodzin, przepraszam, z dachu z trzysta dwadzieścia, a tu mamy takie patrzące częściowo na zachód, częściowo zasłonięte przez budynek czterysta pięćdziesiąt pięć. No i praktycznie ta sama produkcja. Tak czy siak ten daszek fotowoltaiczny, który mamy nad tarasem, wyprodukował już całkiem pokaźną ilość energii, no bo mamy tu jakieś około tysiąc trzysta kilowatogodzin z samego daszku. Jak to u mnie zacienienia, no i część tej instalacji, czyli dokładnie jeden przecinek osiem kilowatopika, no to widzi słońce dopiero około godziny trzynastej, więc to nie jest takie dziewięć dziewięć kilowatopika, jakby to było po prostu na południe, no bo u mnie dużo zacienień, no i część, tak jak mówię, na zachód. Niemniej jednak mamy bardzo fajną produkcję, bo mamy niecałe tysiąc dwieście kilowatogodzin, co daje nam produkcję na poziomie stu dziewiętnastu kilowatogodzin z kilowatopika, licząc dla całej instalacji. Jakby to policzyć dla tego, co jest na dachu, no to powinno być, myślę, jakieś dziesięć procent więcej, no gdzieś koło stu trzydziestu i jest to rekord wszechczasów. Autokonsumpcja w miesiącu maju to trzysta czternaście kilowatogodzin. Tyle na bieżąco zużyliśmy prądu. Jakbyśmy chcieli za ten prąd płacić, to jest prąd z tej droższej taryfy, no licząc nawet średnio po złotówce, to jest jakieś trzysta złotych. Myślę, że fajny, fajny wynik. Także zysk na autokonsumpcji konsumpcji szacuje na dwieście osiemdziesiąt złotych, zysk na wysłanym do sieci na pięćset złotych, suma korzyści szacowana na starych zasadach na prosumencie na osiemset złotych. Tak to wygląda na ten moment. I jeszcze tutaj taka uwaga, ile kosztuje prąd z fotowoltaiki. Obliczenie jest bardzo proste. Trzeba policzyć, że takie dziesięć kilowatopików da się zamontować. Będę mówił w bardzo wielkim przybliżeniu, bo oczywiście można za wiele więcej, ale już widziałem instalację dziesięć kilowatopików do własnego montażu za dziesięć tysięcy złotych, czyli kilowatopik za tysiąc złotych. I teraz kilowatopik wyprodukuje nam tysiąc kilowatogodzin, więc po roku, jakby prąd był po złotówce, to taka tania instalacja, którą sami zrobimy, zwróci nam się. Natomiast jeśli będzie pracować dwadzieścia pięć lat, bo tak jest przewidywany czas pracy tego typu instalacji, no to to będzie cztery grosze za kilowatogodzinę. Niemniej jednak niektórzy będą się czepiać w komentarzach, że jak mówię, że mam prąd za darmo, no to mówią, że musiałem dużo zainstalować, dużo musiałem zainwestować. No i jest to po części prawda. Ja oczywiście nie mam tego po tysiąc złotych, tylko z czasów, kiedy ten ta instalacja była dużo droższa, no ale może z czterech groszy zrobi się tych groszy paręnaście. Paręnaście groszy za kilowatogodzinę to jest prąd prawie za darmo, dlatego często robię taki skrót myślowy, że mówię, że prąd z fotowoltaiki to jest prąd za darmo. No bo w perspektywie wielu, wielu lat, no to zejdziemy z tym ceną prądu z dachu do kilku groszy, może kilkunastu, zależy kto jak zrobił fotowoltaikę. A jak zawsze na koniec bardzo dziękuję wszystkim za uwagę, dziękuję patronom za wsparcie, dajcie znać jak u Was i do zobaczenia. Cześć.